Co to za smród? O kurwa! Zdejmijcie to ze mnie!
Siema, jestem Marek. Dzisiaj po raz kolejny narażę swoje zdrowie na potrzeby filmu z serii Drogie versus Tanie. A dzisiaj, jak możecie zauważyć, w roli głównej są perfumy o następujących wartościach za sto mililitrów. Pierwsze są perfumy, a nie, tego nie można raczej nazwać perfumami. Kosztują piętnaście złotych za sto mililitrów. Dalej, równie biedne, biedne coś, co nie jest perfumami, kosztuje trzydzieści złotych. Dalej, cztery opakowania perfum dla osób ubogich, bo te Calvin Klein Euphoria kosztują dwieście czterdzieści złotych. Dalej jest Acqua di Gio trzysta złotych, Mont Blanc trzysta trzydzieści złotych, Chanel czterysta i na końcu, jak możecie się domyślać, są najdroższe perfumy, których ja sam używam, ale w troszeczkę bogatszej wersji. O nich opowiem za chwilę, bo przygotowałem dla Was również konkurs. Zapraszam do oglądania. Perfumy Roja są znane jako najdroższe i najbardziej ekskluzywne perfumy na świecie. Prosiliście mnie, abym do serii Drogie versus Tanie dobierał tylko i wyłącznie takie produkty, które dostępne są dla każdego. Dlatego mam tutaj perfumy Roi, których sto mililitrów kosztuje zaledwie cztery tysiące złotych. Oczywiście Roja ma również inne perfumy, których na przykład ja używam i kosztują osiemnaście tysięcy złotych. Ale myślę, że nie ma sensu porównywać tak drogich perfum do takich, które kosztują piętnaście złotych. Otwórzmy sobie teraz opakowanie, a następnie opowiem o konkursie. Do wygrania będą właśnie oto te perfumy w wersji damskiej lub męskiej, w zależności od tego, kto będzie zwycięzcą. Aby wziąć udział, wystarczy zasubskrybować mój kanał oraz napisać komentarz perfumy Roja. Myślę, że warto wziąć udział, bo są to jednak najbardziej ekskluzywne perfumy na świecie. Życzę wszystkim powodzenia, a teraz przejdźmy do testu. Mm, mm. Więc tak. Przede wszystkim zapach jest strasznie intensywny. Na co dzień nie mógłbym używać takich perfum. Na pewno to nie są ekskluzywne perfumy ze względu na tą intensywność. To nie jest raczej spotykane w przypadku perfum droższych niż tysiąc złotych. Zapach nie jest aż taki zły, ale jednak jest strasznie drażniący. Dałbym ocenę cztery na dziesięć. Hmm, ten zapach mi się z czymś kojarzy. Wiecie, jak idziecie na dyskotekę, to tam niekiedy jakieś takie wiejskie chłopaki przychodzą i się psikają właśnie takimi perfumami, bo chcą jakąś tam dziewczynę poderwać, co jest oczywiście błędem, bo na takie żadna dziewczyna nie poleci, może jakaś blachara. No tak, takie... No dla osób ubogich na pewno to są takie perfumy. Każdy może sobie takie kupić, nie ma żadnej rewelacji, ani nie śmierdzą, ani nie pachną jakoś rewelacyjnie. Także może po prostu wystawię ocenę cztery i pół na dziesięć.
Mm, mm, mm. Uff. Strasznie nieprzyjemny zapach. Nie mógłbym używać takich perfum. Ech. Żadnej szanującej się dziewczyny na takie coś nie wyrwiecie. Co najwyżej jakąś panią niskich obyczajów. Nieładnie pachnie. Nie, nie będę tego oceniał.
Co to za smród? Kurwa. Zdejmijcie to ze mnie.
Dobra, daj mi te perfumy, ale jak dasz mi coś takiego jak przed chwilą, to stracisz pracę normalnie. Hmm. Nawet ładne. Do perfum trochę brakuje, ale nie są złe. Powiedziałbym, że w granicach tolerancji, dlatego daję ocenę pięć i pół na dziesięć. Ech. Cudowne. Naprawdę ładne. Śliczne są. Mógłbym ich używać na co dzień. To są na pewno ekskluzywne perfumy Roya. Jednakże to nie są te, których używam. Nie zrozumcie mnie źle, ja po prostu używam perfum Roi za osiemnaście tysięcy, a tutaj miałem za cztery tysiące, także ja mogę czuć tę różnicę. Powiem tyle, nie są złe. Można używać. Skoro ja mógłbym używać, to, to wiadomo co. Także daję ocenę osiem na dziesięć. Hmm. Taki delikatny, niezbyt intensywny zapach. I skądś go znam. Mam podobny dezodorant. Czyżby to były perfumy z Chanel? Pachną wręcz identycznie. Dałbym ocenę sześć i pół na dziesięć. Dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca. Chciałbym przypomnieć Wam również o konkursie na perfumy Roya o pojemności pięćdziesiąt mililitrów, czyli około dwa tysiące złotych. Aby wziąć udział, wystarczy zasubskrybować mój kanał oraz napisać komentarz perfumy Roya. Życzę wszystkim powodzenia. Zobaczcie również moje poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.